Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem odpowiem na jeden z możliwych sposobów na pytanie, które wielu ludzi myślących poprawnie, zgodnie z prawami natury i logiką, musi sobie zadawać i na pewno sobie zadaje. Jak do tego doszło, że obecny świat, w jakim żyjemy, jest jednym wielkim rozgardiaszem, jedną wielką pomyłką i jednym wielkim zwyrodnieniem? Inaczej się tego nazwać nie da, jednym wielkim działaniem przeciwko naturze i logice. Jedną z odpowiedzi, to także bardzo istotną i prawdziwą na to pytanie, jest odpowiedź następująca. Doszło do tego wszystkiego, ponieważ zaniedbaliśmy pracę organiczną. Pracę organiczną rozumiem tutaj dokładnie to samo, co rozumieli pozytywiści, pracując nad odbudową świadomości i odbudową sił mentalnych oraz witalnych narodu polskiego, ale i nie tylko, gdyż pozytywiści nie tylko pracowali w dobrej wierze, tak jak pozytywiści polscy, czescy, na Bałkanach i tak dalej. Byli też pozytywiści, którzy pracowali w nieco złej wierze, a mianowicie austriaccy aktywiści wysyłani przez rząd habsburski, żeby pracować nad prawosławną ludnością i wmówić jej, że nagle z byłych kiedyś Rusinów, którymi tak naprawdę już być przestali, bo stracili jakąkolwiek tożsamość po najazdach mongolskich i tak dalej, to co przetrwało, żeby się stali Ukraińcami. No i mamy problem z tym do dzisiaj. No ale to już jest inna kwestia. Niemniej jednak bez wytężonej pracy i bez wielkich starań tych porządnych ludzi w większości, mówię tych pozytywistów, co byli za pracą organiczną, utożsamiali się z tym prostym ludem i mówili mu tak naprawdę, jakie jest jego dziedzictwo, jakie jest jego pochodzenie, dlaczego mówią tym, a nie innym językiem, dlaczego zachowują się tak, a nie inaczej, dlaczego wyglądają tak, a nie inaczej, dlaczego wierzą w to, co wierzą i tak dalej. Gdyby nie praca tych ludzi, to świat by nasz wyglądał zupełnie inaczej, a my może już byśmy byli na poziomie Serbołużyczan, jak nie gorzej, czyli by nas już praktycznie nie było jako Polaków. No dalej idziemy w tym kierunku i to dość mocno, zwłaszcza ostatnie kilka lat przyspieszyło. Niemniej jednak istniejemy i jeszcze mamy szansę przetrwać. Można nawet powiedzieć, że praca tych pozytywistów, ta organiczna, była czymś szaleńczym. I to wcale się ich nie obrazi. O, ci ludzie podjęli się prawie niemożliwego, szaleńczego zadania, jednak dało ono piękne owoce. I tu mówię z sporo odpowiedzialnością, że sytuacja była <laughs> beznadziejna. I nawet jak niektórzy typu historyk Franciszek Smólka, no, autor między innymi wspaniałej Mieszko II jego czasy, przebierał się ze swoimi znajomymi i za chłopów udawał się na wieś, nawet starał się mówić jak oni i mówili im o Polsce, Polakach, naszej tradycji i tak dalej. Wiem, brzmi to jak szaleństwo.
Ale myślę, że obecnie, żeby walczyć z tym, co mamy, może nie musimy przebierać się za chłopów, może czasem tak, ale nie zawsze, ale musimy iść do ludzi, naszych sąsiadów, naszych przyjaciół, naszych rodzin, bo tam też są podziały mocne. I tłumaczyć im niestety, że jajko się bierze od kury, a dzieci się biorą od kobiety i mężczyzny, a socjalizm nigdy nie zadziałał i nie ma co słuchać tych pseudoautorytetów, ponieważ nic z tego nie będzie. I że wybory to jest coraz większa farsa wszędzie, co widać. To zawsze było zabarwione oszustwem, ale ostatnie parę lat już pokazuje po całym świecie, że to jest coraz większa farsa. Jeśli chcemy dalej mieć ten system, musimy nauczyć się ich ostro pilnować, jest to trudne, albo po prostu zmienić system na przykład na oligarchiczno-monarchiczny, tylko taki, który będzie dbał o interes nas wszystkich. Łącznie z siebie samym tak naprawdę. Wtedy najlepiej to działa, jak władza ma wspólny interes z przeważającą większością mieszkańców kraju czy narodu, wtedy działa to dobrze. Tylko to wszystko jeszcze przed nami, te wybory, te zmiany i tak dalej, które nadejdą. Niemniej jednak musimy być do nich przygotowani, więc na razie wzorem pozytywistów idziemy do pracy organicznej. Wielokrotnie ukradkiem, mniej lub bardziej o tym wspominałem i będę wspominał na swoim kanale, co robić, czego nie robić. Niemniej jednak widzę obecnie, że musimy załadować pakiet pozytywizmu raz jeszcze, żeby to szaleństwo, które widzimy naokoło, bo ja inaczej tego nie nazwę, te wszystkie pseudoklimatyczne idiotstwa. Można wrócić do jednego z moich filmików i przypomnieć sobie okładkę magazynu Times 1977, gdzie straszono nas epoką lodowcową, i drugi z 2008, gdzie mówiono o globalnym ociepleniu. No, to po prostu widać, że ktoś nas robi w trąbkę i to dość mocno, i to w kompletną trąbkę. Zależy, jak kto chce pozarabiać, bo to tylko chodzi o to, żeby skoczyć na nasze kieszenie, skoczyć do naszego prywatnego życia i jeszcze na tym zarobić, a nas najlepiej to zniewolić, a tych, co kosztują zwłaszcza, może z tego świata wysłać na świat drugi. To by było dla niektórych psychopatów najlepszym rozwiązaniem. I żeby się przed tym bronić, właśnie musimy podjąć pracę organiczną. Jak mówię, najprościej, bo nie każdy może zrobić to w dużym zakresie, ale każdy może rozmawiać z sąsiadami. Wiem, że to trudne i przygnębiające, tłumaczyć z rodziną, z przyjaciółmi, czy nawet ze świeżo poznanymi ludźmi, jak widzimy, że zwłaszcza, że jest w nich potencjał myślowy. Wyciągnąć ich z tego propagandowego bagna. Każdy pozyskany jest istotny. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia i powodzenia w pracy organicznej.